Tutaj widzimy moja szkoła. <laughs> I na niej tutaj mamy takie duże boisko. Jak widać, codziennie mamy na niej biegi, bo bardzo nie lubię ich, ale obiecuję wam, że następny odcinek będzie tak jakoś czwartek, dzisiaj jest środa, a to będzie w czwartek jakoś ten odcinek, bo jak widzimy, jutro mam długą lekcję. No bo tak jest. Niestety tak jest. Mam jeszcze jakieś tam filmiki miałem, ale usunąłem je, no i mamy taki problem. Tam mamy taki plac zabaw, tam są jakieś osiedla. No, to zapoznaliście się z moją dzielnicą szkoły. Jak jakoś jutro mogę wam pokazać, no, na wyczyny kaskaderskie. Jutro będziemy robić już. Mogę wam obiecać. Tylko proszę subskrybujcie, lajkujcie i dużo wyświetleń.